Witaj, tu Edu Podcast by Beauty Forum. Słuchasz i wiesz więcej. Odcinek dwudziesty drugi. Koenzym Q dziesięć. Dzisiejszą porcję wiedzy przygotowała dla Ciebie doktor habilitowana Magdalena Górska-Ponikowska, profesor akademicka, kierowniczka Katedry Chemii Medycznej i Studiów Podyplomowych Trychologia Kliniczna Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego, współwłaścicielka marki kosmetycznej M G P Cosmetics i twórczyni autorskich kosmetyków molekularnych Skin Science. Tytułowy związek, koenzym Q dziesięć, prezentuje wiele ciekawych właściwości oraz obiecujących sposobów wykorzystania go, zwłaszcza jako przeciwutleniacza, będącego w stanie pomóc w walce z procesami starzenia się skóry i tkanek. Koenzym Q dziesięć to związek aktywny biologicznie z chemicznej grupy chinonów, zawierający hydrofobowy ogon izoprenoidowy, nazywany jest wymiennie ubichinonem lub ubichinolem. W zależności od tego, czy mówimy o jego formie utlenionej czy zredukowanej, Q dziesięć oraz witamina Q dziesięć. Dwie funkcje. Koenzym Q dziesięć pełni dwie główne funkcje biologiczne. Po pierwsze, wspiera bioenergetykę mitochondrialną. Po drugie, w swojej zredukowanej formie jako ubichinol jest przeciwutleniaczem, który działa jako donor elektronów, skuteczny w hamowaniu peroksydacji lipidów błon biologicznych, a także wywiera działanie antyapoptotyczne. Z uwagi na swoją budowę i właściwości fizykochemiczne, koenzym Q dziesięć jest silnym przeciwutleniaczem w środowisku lipofilowym, zarówno poprzez bezpośrednią neutralizację reaktywnych form tlenu, jak i wpływ na regenerację lipofilowych i hydrofilowych przeciwutleniaczy, takich jak tokoferol i witamina C. Ponadto wykazano, że koenzym Q dziesięć wywiera działanie przeciwapoptotyczne, przeciwdziałając uwalnianiu ceramidu ze sfingomieliny. Stąd koenzym Q dziesięć wykazuje działanie antyapoptotyczne i antyoksydacyjne, wywierając również wpływ na mikrośrodowisko, co zostało potwierdzone na modelach in vitro i in vivo. Ponadto stosunek koenzymu Q dziesięć formy zredukowanej do utlenionej może być wykorzystany jako potencjalny marker stresu oksydacyjnego in vivo. Zarówno antyoksydacyjna, jak i bioenergetyczna rola koenzymu Q dziesięć jest głęboko związana z procesem starzenia, w szczególności ze stochastyczną teorią starzenia się.
Teoria ta implikuje przypadkowe uszkodzenie komórek w wyniku mutacji zachodzących podczas procesów metabolicznych spowodowanych wytwarzaniem reaktywnych form tlenu. W rzeczywistości mitochondria są krytycznym miejscem reprezentującym zarówno źródło, jak i cel reaktywnych form tlenu. Podczas starzenia się komórek zwiększone uwalnianie reaktywnych form tlenu przez mitochondria może wywołać błędne koło, obejmujące nagromadzenie uszkodzeń oksydacyjnych błon mitochondrialnych i kompleksów oddechowych, co prowadzi do zwiększonej produkcji reaktywnych form tlenu. Koenzym Q dziesięć jako skórny przeciwutleniacz występuje w naskórku w dziesięciokrotnie wyższych stężeniach w porównaniu ze skórą właściwą. Ponieważ naskórek jest bezpośrednio narażony na czynniki środowiskowe, takie jak promieniowanie U V, jest również podatny na wyczerpanie przeciwutleniaczy skórnych, takich jak koenzym Q dziesięć. Biosynteza koenzymu Q dziesięć zmniejsza się wraz z wiekiem, co powoduje zmniejszenie jego skuteczności antyoksydacyjnej. Z uwagi na jego dobroczynne właściwości, suplementacja koenzymem Q dziesięć, jak i podanie miejscowe w różnych formach kosmetycznych stały się przedmiotem wielu badań in vivo oraz in vitro. Korzyści terapeutyczne wynikające z suplementacji koenzymem Q dziesięć przedstawione zostały w licznych zwierzęcych modelach chorób i badaniach na ludziach, zwłaszcza w stanach związanych z wiekiem i stresem oksydacyjnym. Efekt działania uzależniony jest od dawki oraz formy podania lub postaci leku. Wykorzystano również, że statyny znacząco wpływają na syntezę koenzymu Q dziesięć. Jest to związane z faktem, iż koenzym Q dziesięć jest wytwarzany z produktu pośredniego syntezy cholesterolu. Ponadto unaoczniono, że miejscowe podawanie produktów na bazie koenzymu Q dziesięć zapobiega fotostarzeniu poprzez zmniejszenie poziomu utleniania i głębokości zmarszczek. Dlatego też koenzym Q dziesięć jest z powodzeniem wykorzystywany jako aktywny składnik produktów do stosowania miejscowego, w tym kosmetyków. Jednak w celu uzyskania skórnego działania przeciwutleniającego i regulującego pracę mitochondriów, koenzym Q dziesięć musi pokonać barierę rogową skóry i przeniknąć do żywych warstw naskórka. Koenzym Q dziesięć wykazuje niską rozpuszczalność w wodzie ze względu na swoją dużą masę cząsteczkową osiemset sześćdziesiąt trzy przecinek trzydzieści sześć grama na mol i wysoką lipofilowość przy wartości log P wynoszącej dwadzieścia jeden. Ogranicza to jego penetrację w głąb skóry i wyjaśnia tendencję do osadzania się w warstwie rogowej naskórka. Ponadto koenzym Q dziesięć rozkłada się pod wpływem światła. Stąd penetracja koenzymu Q dziesięć przez skórę z konwencjonalnych preparatów jest słaba i nie może dostarczyć go do docelowych warstw skóry.
Prócz tego konwencjonalne preparaty nie przedłużają uwalniania koenzymu Q dziesięć do skóry. Jedną z najbardziej popularnych, ale również i efektywnych form poprawy biodostępności koenzymu Q dziesięć wobec skóry, jak i innych barier biologicznych, jest jego enkapsulacja w systemach nośnych. Inną formą jest optymalizacja współczynnika lipofilowości do hydrofilowości podłoża preparatu z koenzymem Q dziesięć. Badania potwierdzają również skuteczność stosowania miejscowych preparatów z koenzymem Q dziesięć w połączeniu z powierzchownymi i lub średnio głębokimi środkami peelingującymi do leczenia fotouszkodzonej skóry. Do usłyszenia. Czytał Jakub Kondrat.